Przyszedł moment, że wszystko było za mało, a ludzi było zatrudnionych około 600 ludzi. Łącznie z tym barakiem, co się spalił tam przy Langiewicza. Trzeba budować zakłady. Nowe zakłady. Od podstaw, zupełnie od podstaw, właściwie od lasu, od dziewiczych terenów, jakie tam był las wycinany, 5 hektarów było wyciętych i tam żeśmy zaczęli budować. Cała masa kłopotów. Myśmy mieli tutaj zaangażowanych ludzi, którzy się na tym znali, roboty zlecone tam były im dawane, ale grunt, te podstawowe rzeczy, w założeniach, jak dalej, co ma być, ile tego, gdzie ma być, jakie wydziały, jaka produkcja, ile zmian, ile godzin i tak dalej, to wychodziło wszystko z działu głównego mechanika, czyli u mnie. Ja miałem 5 ludzi zatrudnionych, jednego tylko do spraw inwestycji. Jak żeśmy zaczęli budować, to był rok 1964, przy ulicy Ludwikowo numer 1. Tam, gdzie są kolejowe zakłady nawierzchniowe, myśmy zaraz w ten las weszli, to istnieje do dzisiaj. I las był częściowo wykarczowany, pewne tam oazy zostały jako dekoracje i były budowane od podstaw nowe zakłady. To się tak nieszczęśliwie tam złożyło, że pod koniec potem już lat 79. po prostu nie było pieniędzy na zupełnie pewnych rzeczy musieliśmy zrezygnować, pewne rzeczy były zmniejszone, ale ukończone właściwie zakłady było w 1982 roku. Ale produkcja już tam szła, to znaczy na przykład na końcu była uruchomiona galwanizernia, zupełnie na końcu były warsztaty samochodowe uruchomione i garaże do tego. Dali tam myjnie i tak dalej, takie roboty towarzyszące do tej inwestycji, które mogły jeszcze poczekać i tak dalej. Na przykład drogi nie były wszystkie gotowe, które tam trzeba było, tylko te dojazdowe, to wszystko. Oby to powiedzmy w tym się zmieścić, bo warsztaty musiały, no warsztaty to teraz były już poważne zakłady. Park maszynowy, bardzo elegancki, nowoczesny, nawet z zagranicznymi maszynami. Dużo mieliśmy rosyjskich maszyn, ale i były też i zagraniczne, na przykład nawijarki szwajcarskie mieliśmy. Na tamte czasy to był na wskroś nowoczesny zakład na skalę krajową. Był tylko jedyny zakład, gdzie tego typu asortymenty się robiło zarówno w dziedzinie telekomunikacyjnej, jak i mechaniki precyzyjnej, obsługi biletów i duży montaż, około 100 ludzi mieliśmy w terenie. Także te zakłady w ten czas były rzeczywiście postawione według tamtych standardów na bardzo wysokim poziomie. Kooperację mieliśmy dobrą, dla innych żeśmy robili, nie biorąc kooperacji dla siebie, tylko dla innych. Szczególnie jak były uruchomione te roboty w malarni i w galwanizerni. Dużą galwanizernię mieliśmy, nowoczesną i tak dalej.